Cześć, z tej strony Nietyczna. Dzisiaj wam pokażę, jak w grze Hill Climb Racing, wyrównam okno, zdobyć nieskończoną liczbę po prostu monet. Zapraszam do oglądania, jeśli jesteście ciekawi również, jak zdobyć monety w innych grach, w których są one ważne. Zapraszam do oglądania. Ok, mamy tutaj czystą grę Hill Climb Racing, przykładowo, i będzie nam potrzebny program przede wszystkim, który się będzie nazywać Cheat Engine. Link do niego jest w opisie, zresztą bardzo łatwo się go ściąga ze strony, klika się wielkie logo Download Now i to tyle. Instalujemy go i odpalamy z pulpitu. Ok, odpalamy nasz program i teraz nacis- naciskamy właśnie ten migający klawisz Select a Process to Open. Klikamy na to lewym klawiszem myszy. Odpala nam się takie okienko i wybieramy naszą grę, jaką jest Hill Climb Racing. Tutaj jest. Do niektórych gier są ikonki, ale do niektórych nie ma, więc musimy szukać po nazwie i klikamy tutaj Open. Ok, załadowaliśmy naszą grę. Teraz musimy sobie spisać, ile mamy monet. A mamy monet piętnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt, więc wpisujemy tutaj wartość w pasku value. Tutaj, dokładnie. piętnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt, czyli przypisujemy jeden pięć dwa jeden pięć dwa pięć zero bez żadnej, bez żadnego przecinka i klikamy First Scan. I mamy tutaj dwie wartości. Naciskamy tą czarną te, oraz tą zieloną. Ok, po naciśnięciu ich możemy sobie tutaj wpisać dowolną liczbę naszych monet, jakie chcemy mieć w grze. Na przykład dziewięćdziesiąt dziewięć milionów, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Nawet dziewięć możemy sobie wpisać, ale jak widać waluta się nie zmienia, bo najpierw musimy zmienić wartość pierwszego klucza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I jak widać teraz się zmieniło. Zarówno się zmienił pierwszy klucz, jak i, jak i drugi. Najpierw musimy zmienić ten zielony, bo to jest klucz funkcji tak zwany, jeżeli jest podświetlony na zielono prawdopodobnie. I ten klucz funkcji zmienia po prostu monety w naszej całej grze. I teraz mamy nieskończoną liczbę monet. Możemy sobie kupować co chcemy. Monety nam bardzo poważ-, e, powoli znikają. W zasadzie możemy sobie kupić praktycznie wszystko. Wszystkie mapy, wszystkie pojazdy, bez problemu. Nawet skuter śnieżny. Why not? Kupujemy najlepszą mapę. Na przykład noc możemy sobie kupić, czy tam dachy, wszystko. Jak widać, mamy teraz wszystko odblokowane. Niektóre mapy mamy już pokupowane, bo wcześniej zrobiłem tego cheata, ale grę specjalnie preinstalowałem. I możemy sobie na przykład pojazd na maksa stuningować. Ja tu się posługuję dotykiem.
I tadam, mamy silnik praktycznie na maksa stuningowany. Purchase files. A. siedemnasty pakiet. Dobra, silnik już mamy najlepszy. Zawieszenie również możemy sobie kupić. Wszystko w zasadzie, co chcecie. Nie ma problemu. Elektrownię atomową już mam kupioną, nawet biegun północny też mam kupiony. Wszystko mam kupione i możemy sobie po prostu jeździć. Zdobywać monety i w zasadzie to tyle. Mamy już, tak powiem, grę zcheatowaną. Teraz wam pokażę, jak zcheatować monety w innej grze. Na przyk-, przykładowo e, Candy Crush Soda Saga. Ok, mamy przed sobą grę Candy Crush Soda Saga. Jak widać, mamy dużo poziomów, dopiero co zainstalowałem, jeszcze w nic nie grałem. Zaczynamy sobie od pierwszego poziomu. Jest to Candy Crush Soda Jelly, od razu mówię. Czyli to nowsza odmiana Candy Crush. Ok. I co tutaj możemy zrobić? Tutaj w zasadzie możemy sobie gifować ruchy, bo o to w tej grze chodzi, żeby nie wyczerpać ruchów do końca. To ok, przechodzimy sobie do naszego programu Cheat Engine. Tylko teraz pamiętajcie, musimy załadować nową grę tym samym klawiszem. I teraz się będzie nazywać Candy Crush Soda Jelly. Musimy znaleźć tą nazwę. Powinna być tutaj tak bardziej na dole. Game Bar Presence, Art Screen. Szukamy, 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 szukamy. To jest Chrome, Chrome, Chrome. Mm. Tu nie jest nic, wszystko alfabetycznie posortowane. Także musimy trochę szukać. Zaraz znajdziemy. Jest to troszkę czasochłonne. No dobra, to teraz poradnik, jak, jak szybko znaleźć proces naszej gry lub aplikacji. Przechodzimy sobie do menedżera zadań. Tutaj. Szukamy naszego procesu z naszą grą. I tu jest. I klikamy prawym klawiszem myszy. Przejdź do szczegółów. I tu mamy nazwę naszego procesa. Rakdos. Rakdos, jaka nazwa? Ok. I szukamy tego procesu w naszym programie. Rakdos jest. Tutaj. Klikamy Open. Now.
Dobra, teraz robimy nowe skanowanie. Tu będziemy szukać ruchów. Mamy domyślnie dwadzieścia dziewięć ruchów. To nowy skan. dwadzieścia dziewięć. Teraz zmieniamy naszą wartość ruchów. Jest dwadzieścia osiem. To następny skan. dwadzieścia osiem i klikamy następny skan tutaj. I mamy dwie wartości i musimy zmienić dwie. Pamiętajcie tutaj, nie jedną, tylko dwie. Więc kopiujemy sobie najpierw jedną wartość, a potem drugą. Po prostu klikamy na to tak jak poprzednio. Pierwsza, druga i najpierw zmieniamy tutaj na przykład na raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I pamiętajcie, druga wartość musi być identyczna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie może być inna, bo gra po prostu tego nie przyjmie. I to dam. Po wykonaniu ruchu, jak widzicie, mamy aż dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćdziesiąt tysięcy, dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, nawet cyfry się nie mieszczą w tym. Ale spokojnie możecie w taki sposób grać aż do nieskończoności i tak na każdym poziomie trzeba będzie robić, jak z którym sobie na przykład nie będziecie mogli poradzić. Bardzo pomaga, bardzo przydatne to jest ogółem, ale tutaj w tej grze głównie chodzi o logikę i o myślenie. Nawet mamy instrukcję co i jak. Teraz może do jeszcze innej gry, jak wykonać taki cheat. Tym razem do Minecrafta. Do wersji, tak powiem, trialowej. Tutaj mamy nasz świat, Survival World. Oczywiście mam Minecrafta niekupionego, tak powiem, demówkę. Oczywiście tam Windows dziesięć beta demówkę. Game braku ci. Zamknęło nam program. I przerzuca nas do tego sklepu. Wpisujemy na przykład. Hmm. No? Gdzie?
No tak, nie wywala, bo ja będę do do kina jedzie.
Teraz? Dobra.
To się nadal nagrywa.